Witam wszystkich, z tej strony lololo dziewięćdziesiąt, a dzisiaj chciałbym wam zaprezentować mój kolejny filmik z serii M W trzy. Dziś MOAB na Arkaden z P P, przepraszam, z P dziewięćdziesiąt. Jest to mo-, mój pierwszy MOAB na tej mapce, nigdy nie mogłem <laughs> na tej mapce zrobić Moaba, nie wiem dlaczego, nie wiem od czego to zależy. Jest on taki trochę w jednym miejscu, można powiedzieć, że przykampiony, chociaż nie, może troszeczkę inaczej. Kontrolowałem pewny obszar, może tak. Obszar mapy. Yy, no i w końcu wbiłem tego mojego Moaba. Ogólnie jeszcze Moaba nie miałem, tylko chyba na Mission, Doom. Doom miałem jeden kill od tego, od Moaba, ale mi się gościu na plecach zrespawnił i mnie zabił, bo miałem jednego gościa jeszcze przed sobą. Tak. I chyba jeszcze mia-, nie mam jeszcze pewnie... Yy, nie pamiętam jeszcze. Miałem chyba trzy mapki, na których jeszcze nie miałem Moaba, ale mniejsza z tym. Gram tu, jak już wiecie, P dziewięćdziesiąt, jednak nie wiecie, że z tłumikiem, chociaż pewnie się już domyśliliście, i z szybkim ogniem. Moje perki to... A, zapasowa F M G dziewięć Akimbo, którą teraz zmienię, bo jest... Po prostu ją tak wziąłem, nie wiem dlaczego. Yy, I tak ją prawie nigdy nie zabijam. Mam ją tylko po, pod ekspioną, dlatego że gram czasami na infekcji i tam jest F M G dziewięć Akimbo. Tak. Moje perki to szybkie, zwinne ręce, yy, co tam jeszcze hardline, czyli bezkompromisowy i oczywiście Sitrep na Pro, to jest mój us-, podstawowy perk na Free for All. Bardzo go lubię, bo słyszę wszystkie kroki przeciwnika. Moje perki w specjaliście to Scavenger, czyli padlinożerca, Stalker, czyli Stalker <laughs> jakby, i Assassin. Tutaj mi się ładnie udało ubić gościa, yy, i mam paczkę specjalisty. Tutaj chyba była tylko taka, może dwie chyba, nie pamiętam już tego gameplaya dokładnie. Były chyba dwie podwarunkowe sytuacje, w których mogłem umrzeć, ale jednak mi się udało jakoś z tego wyjść cało. Tutaj już słyszałem, że do mnie strzela gościa, ale się schowałem i szybko ładnie go ściągnąłem. Biegnie jeszcze jeden. I tutaj zaraz jeszcze chyba będzie jeden, o ile się nie, nie mylę. A nie, jednak się myliłem. <clears throat> Tutaj biegnę po granat. No dobrze, no to może Yy, może na ten temat, gdzie rzucać te przenośne radary. Właśnie, widzicie, że tu jest bardzo popularne miejsce. O, tutaj gość miał asasyna, więc go nie widziałem. I nie polegajcie właśnie tylko na przenośnym radarze, bo istnieje coś takiego jak asasyn. I wtedy bardzo łatwo cię zrobić w balona po prostu, bo myślisz, że widzisz wszystkich na przenośnym radarze, nie zwracasz uwagi, cały czas się patrzysz w jedno okno albo coś w tym stylu i gościu cię zachodzi od tyłu i cię po prostu najprościej na świecie zabija. Dlatego, bo polegałeś tylko na tym, na minimapce, a to nie jest wcale takie dobre, bo trzeba jeszcze polegać na słuchawkach. Tutaj właśnie trochę tak przykampiłem przez chwilkę. Oj, tu jest ta postbramkowa sytuacja. Tak mi się wydaje, to też to ta. Tutaj goście widzę na minimapie, mam zwiadowcę na pro, tutaj jeden gościu, tutaj już mnie, już mnie jeden zabił, tutaj jeszcze zabił, strzelał do mnie, tutaj wybiegłem i myślałem, że mnie zabije ten, który wybiegł, ale mnie nie zauważył. Jakoś mi się udało przeżyć. Tutaj właśnie w tym miejscu, co się teraz wychyliłem i patrzyłem, tutaj bardzo często ludzie kampią i to strasznie denerwuje, bo ty, nie wiem, powiedzmy, że lubisz raszować albo coś i gościu w ciebie, yy, no wybiegasz w gościa i niestety, ale giniesz, bo ten kampi zazwyczaj z asasynem albo z czymś takim i po prostu cię zabija. Nie zwraca się na to uwagi właśnie tak po takich kątach, <clears throat> czy ludzie leżą, czy nie. No ale wracając do tematu z tymi przenośnymi radarami. Nie polegajcie tylko na nich, rzucajcie w takich miejscach, gdzie zazwyczaj ludzie lubią być, w najbardziej lubionych miejscach przez właśnie ludzi, żeby tutaj sobie posiedzieć, przykampić. No tak jak właśnie <laughs> teraz ja aktualnie. Bardzo, jak już byłem na tym streaku piętnaście, bardzo mi zależało na tym, żeby wreszcie zdobyć tego Moaba na Arkaden. Nigdy nie mogłem go zdobyć, dlatego jest taki przykampiony trochę ten Moab. Ale jest. No cóż, co by tu jeszcze powiedzieć? No tak, może... Nie, napiszcie mi w komentarzach, o ile yy, ktoś mnie taki ogląda, który byłby tak na tyle miły i napisał mi w komentarzach, czy polepszyła się jakość filmu, porównując ten film do pierwszego albo do drugiego filmu. Bo teraz nie nagrywam Xperią X osiem, czyli moim telefonem, tylko aparatem cyfrowym Nikon Coolpix L dwadzieścia dwa, coś takiego. I wydaje mi się, że jest nieco lepsza jakość. Nie, napiszcie mi w komentarzach. Tutaj, tutaj właśnie gdzie ja teraz siedzę, bardzo rzadko kiedy ludzie yy, patrzą, więc to jest bardzo dobra kampa, tak właśnie na jednego, dwa kile.
No jeszcze jeden kill do Moaba i już tak byłem zestresowany, znaczy zestresowany, no już byłem, tak chciałem wbić tego Moaba, że po prostu stałem w jednym miejscu, żeby nikt, nikt mnie nie zaskoczył, nikt nie, nie wiem, nie wyleciał z jakąś F M G dziewięć akimbo i mnie zabił. No i tu właśnie Moab, <clears throat> bardzo się z niego cieszyłem. Tutaj jeszcze jednego chyba zabiję i zaraz puszczę Moaba, tak, dokładnie. Przeładuję, no i jeszcze tutaj, nie wiem, może... A, tutaj mnie gościu zabił, no tak, oczywiście M szesnaście chyba, już nie pamiętam sam. No ale najważniejsze, że Moab wbity. I dziękuję wszystkim za oglądanie. Wynik jaki osiągnąłem to trzydzieści do jednego. Moab trochę przykampiony, jeszcze raz powtarzam, <laughs> ale no przyznaję się do tego, że trochę, że trochę, no kampiłem w pewnym momencie już w tym jednym miejscu, ale trudno. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie nie zhejtujecie. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Tutaj właśnie była migracja hosta, dlatego nie ma mojej e, ostatniej tabeli z wynikami. Wszystkim dziękuję za oglądanie. Jeśli, jeśli Ci się podobało, daj kciuka w górę lub zasubskrybuj. Dziękuję wszystkim, do widzenia.